Siemanko, z tej strony McHajdgan i dzisiaj chcę wam przedstawić snapshot dwanaście W trzydzieści cztery. Otóż w tym snapshocie doszło do bardzo wielu fajnych zmian. Na przykład od teraz psom można kolorować obroże przy pomocy barwniku. Powstały nowe kamienne płotki, które robi się z Mossy Stone'a lub z Cobblestone'a. Dodano do upraw marchewki oraz ziemniaki. Od teraz psy mogą przechodzić z nami do Netheru lub Endu, zdaje się. Zaraz to zresztą sprawdzimy. I z powrotem tak samo powinno być. Oj, zlagowało. Kurde, nie podniosłem psa. Jezu. Dobra, wracam do świata normalnego. Od teraz Nether może się rozprzestrzeniać, gdy portal zostanie otwarty. Został dodany drewniany guzik, który powinien być na samym początku, ale dobra, mniejsza z tym. On powinien być przed kamiennym, nie zniszcz mi tego. E, można tworzyć kolorowe zbroje, co zaraz pokażę. Crafting. Gdzie jest ten crafting? O tu. Popatrzcie. Ale można kolorować tylko niestety skórzaną zbroję. Ja sobie stworzę taką. Butków sobie dorobię takich. Załóżmy to na siebie. Została dodana mikstura niewidzialności. Hmm. Zmienił się wygląd mapy. Od teraz mapa otwiera się po wciśnięciu prawego przycisku myszy. Um, ogień się szybciej rozprzestrzenia. Ciekawe, jak szybko się rozprzestrzeni. Dobra, nie wiem. Um, zostały dodane... Nie wstawiłem sobie tutaj. Zostało dodane o takie coś. Wilki nam niepotrzebne teraz.
Proszę. Stawiacie tutaj takie coś i na przykład motykę. O! I to już można wywnioskować, gdy na przykład w magazynie tak będziecie mieli, że w tej akurat skrzyni będą rzeczy uprawne albo rolne. Tylko że niestety traci się ten przedmiot potem. To zresztą jest trochę głupie, ale trudno. Nie można mieć wszystkiego. Zostały dodane również takie warzywa jak zepsute ziemniaki. Możemy je oczywiście jeść, ale one chyba nam robią jakąś różnicę. Time set zero. Kurde. Top. Jaką mamy tu komendę? Time, time. Time day? Fuck. Time day? Nie. Time set zero. O, z małej litery trzeba pisać. <laughs> Dobra. Game mode zero. Chwilę, zaraz się widzimy, zrobię krótkie cięcie, chwilę pobiegam, aż mi się stracą nogi kurczaka i wam to pokażę. Okej, jesteśmy z powrotem. I teraz popatrzmy, ile nam to daje jedzonka. U, to daje trzy. A czy to coś nam zmienia? Nie. To nas otruwa. To jest chyba dojrzały. A ten zepsuty. Popatrzmy. Z marchewek może wypadać, zdaje się, od jednego do dwóch. Daje nam to dwa. No bij go, psie! Co się lenisz? Ziemniak daje nam... No tutaj się niestety nie dowiemy ile. Włączę sobie z powrotem game mode. Um, co tu jeszcze? E, można kolorować psa. E, to już mówiłem. Od teraz e, mapę tworzy się z kartek i skóry po środku. Zaraz to pokażę. Tylko gdzie są kartki? Oj. Tu. Tu są kartki. Zaraz. Nie. To się tworzy... Nie, tu się nic nie tworzy. Oj, przepraszam, błąd. Aha. Eee, to się tworzy stawiając tutaj sześć kobla, tak jak płotek, albo mossy stone'a i to się tworzą te bloki. Guzik się tworzy z desek. Normalnie. Każdy chyba to wie. To się tworzy w sposób...
Taki. Osiem patyczków dookoła i jedna skóra po środku. I tworzy się nam oto coś. I to w zasadzie chyba wszystkie zmiany, do jakich doszło w tym snapshocie. Jeżeli o czymś zapomniałem albo coś nie tak powiedziałem, proszę byście mnie poprawili. No i po prostu napisali w komentarzu, co źle powiedziałem, co źle zrobiłem. Bo mogłem popełnić błąd, wiadomo. A, teraz wam jeszcze pokażę ten myk z psem w netherze. Czemu mam crafting w łapce? Ja go nie miałem. Ciekawe, czy ten pies tu przyjdzie w końcu. Oj, chyba nie. O Jezu, takie lagi. Nie, wracam. Wracam do normalnego świata, bo to jest przegięcie. No i czemu mi piesek nie przylazł? I gdzie on w ogóle jest? Może utknął pomiędzy? Dobra, nie wiem. Ehm, to chyba wszystkie zmiany, jak już zresztą mówiłem, do których doszło. Jeżeli o czymś zapomniałem, to proszę poprawcie mnie w komentarzu. Ehm, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.